Siemaneczko ludziska, jestem Roksek, a w tym odcinku pokażę wam, co nowego dodali w nowym update'cie w Bubblegumie. Jest to update 409, więc ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Okej, czyli może sobie zaczniemy od największej zmiany, czyli oto tym co piesku. No, ale o co w tym chodzi, to jest taki jakby sklep i działa on tak, że po prostu co piątek i sobotę on się tutaj pojawia i można kupić u niego fajne itemki. Znaczy może fajne, no zależy co dropnie. Jak widzicie, na razie mamy takie coś, to się resetuje za 10 godzin, więc koks. Mamy Midasa, którego wam zaraz pokazuję. Ja go niestety nie kupiłem, bo mnie nie było stać. No ale wygląda on tak. Nawet ładny. Taka bardziej, no, nie wiem, hydra? Może nie hydra, nie wiem, po prostu taki no, fajny pecik, ale niestety słaby, staty ma słabe. Więc no nie wiem, no szczerze mówiąc, ja bym go nie kupował, słabe staty. Ale jak ktoś chce, może kupić, nie wiem, tak na pamiątkę, nie wiadomo, czy on się już kiedyś pojawi. Kolejną rzeczą, która została dodana, to jest to jajko 700 milionów egg. Oczywiście dropi secret właśnie. No, secret, co nie? No. Także, no, takie coś zostało dodane, można z niej dropnąć, no, 10 petów jak zwykle. Secretem oczywiście, nawet dobry ten secret jest, ale no, oczywiście nigdy go nie dropnę, także typowo. Ale jak ktoś z was dropnął, to możecie do mnie napisać na Discordzie, na odcinek na przykład. Myślę, żeby było spoko, więc no jak ktoś to pisze na Discordzie, też tam wbijajcie oczywiście. No i co, lecimy z kolejną rzeczą, którą dodali. A jest to nowy jakby bonus dla VIPa. Ja niestety nie mam VIPa, ale aktualnie wam daję to, że ta skrzynia, która tutaj jest, jak macie VIPa, to resp się 30% szybciej, czyli nie wiem ile, <laughs> nie chcę mi się tego liczyć, ale 30% szybciej, czyli będzie już ledwie godzina gdzieś. Więc jak ktoś ma, to fajny bonus na pewno. No i ogólnie teraz też macie takie coś, że tutaj jeszcze macie ostatni tydzień, żeby coś odebrać. A jeszcze nie odebraliście. Nie wiem, na przykład, nie wiem, tam challenges. Ja to kupię na odcinku, więc zapraszam na odcinek, co nie? Jak ktoś nie widział jeszcze. Na przykład jeszcze tam jajka podrobić, czy te jajka zdobyć. Też to jest na odcinku. Chyba każdy już widział ten odcinek, bo naprawdę, no, widziało go mega dużo osób. Ale jak ktoś jeszcze nie wbił, to macie link na kanale. Okej, kolejną rzeczą są kody. Jest to update 49 oraz po prostu Merchants. Nie jest to trudne do pisania, po prostu dwa kody, jeden daje dwa razy laka na 2 godziny, a drugi po prostu szybkość tam otwierania te 2 godziny. Więc typowe jak na każdym update'cie. No i ogólnie dostaliśmy jeszcze informację, że w następnym tygodniu będzie kozacki update, bo już 50. Ciekawe co przygotują, ja jestem też również ciekawy. Pewnie będzie coś koks, ale to już zależy od Isaaca oczywiście. Okej, czyli to chyba na tyle w tym odcinku. Możecie zostawić suba, łapkę w górę, wbijać też na Discorda. No i z wami żegnam, narka.